A witajcie, moi drodzy. Znajdujemy się tutaj e, w centrum Barlinka. Mamy dzień dwudziestego pierwszego grudnia dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. E, Jesteśmy w odległości mm, jakichś sześćdziesięciu metrów od wieży kościoła, na której są zamontowane anteny sektorowe. Przed chwilą byliśmy koło fontanny, y, wykonaliśmy pomiar i jak sami teraz dobrze widzicie, wartość maksymalna, czyli ta wartość środkowa, wynosi dwadzieścia dziewięć tysięcy czterysta mikrowatów na metr kwadrat, a bezpieczne normy biologiczne są do tysiąca mikrowatów. E, więc y, im bliżej wieży, tym to promieniowanie jest wyższe. Byliśmy w odległości jakichś stu pięćdziesięciu metrów i ono nie przekraczało gdzieś, y, było około czternastu tysięcy. Teraz jesteśmy w odległości sześćdziesięciu metrów i ono wynosi prawie trzydzieści tysięcy. Oczywiście promieniowanie rozchodzi się bardzo nierównomiernie, a my specjalnie ustawiliśmy się naprzeciwko zegara i naprzeciwko anteny sektorowej, tam gdzie przebiegła główna oś wiązki promieniowania. I ona jest dość znaczna. Chciałbym oczywiście zauważyć, że normy, które są obecnie przyjęte w Polsce, dopuszczalne, wynoszą dziesięć milionów na metr, y, mikrowatów na metr kwadrat, ale nie powinniście łączyć słowa dopuszczalne z bezpieczeństwem, bo to są dwie zupełnie odrębne kwestie. I mam nadzieję, że kogoś z Was to zainteresuje i zainteresuje się przede wszystkim też ktoś tym, dlaczego proboszcz w tej parafii w ogóle pozwolił na montaż y, tego typu nadajników na wieży, a ta wieża kościoła przecież jest tak naprawdę wieżą zabytkową i przypuszczam, że nie było żadnej interwencji konserwatora zabytków. Oczywiście pozostawiam Wam to do namysłu, ale rzeczywistość tak się przedstawia, jak przedstawia. Promieniowanie trochę wzrosło, trzydzieści pięć tysięcy czterysta mikrowatów na metr kwadrat, trzydzieści sześć tysięcy i rośnie.